Cześć kochani, witam serdecznie na kanale PolishGlots i dzisiejszy odcinek będzie znowu całkowicie w języku polskim. Tym razem obejrzymy sobie kolejny fragment Shreka, ale poświęcony bardzo ciekawej tematyce, a mianowicie porozmawiamy o flirtowaniu. Chyba każdy chciałby znać kilka takich słów z języka polskiego. Oczywiście obejrzymy to sobie bardzo dokładnie i wytłumaczymy wszystkie nowe i niezrozumiałe słowa bądź wyrażenia. Jednak zanim przejdziemy do oglądania naszego filmiku, nie zapomnijcie oczywiście zasubskrybować kanał, dać łapkę w górę i jeśli ten filmik Wam się podoba, to dajcie w komentarzu słoneczko, a jeśli troszeczkę mniej, to zostawcie chmurkę. A więc jak wygląda podryw w wykonaniu osła? Oglądamy!
O nie, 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 nie! O rany, jaką ty masz żuchwę!
O rany. Potocznie możemy też powiedzieć ojejku, orety albo ojeny. Słowo rany nie należy rozumieć dosłownie, ponieważ jest to wykrzyknik, który wskazuje na zaskoczenie albo zdziwienie w sensie negatywnym. Na przykład
O rany, piraci, no! Nie! O rany, jaką ty masz żuchwę!
żuchwa, potoczna nazwa szczęka dolna. Jest to ruchoma kość znajdująca się w dolnej części czaszki. Dokładnie w tym miejscu, jak widzimy na rysunku. A tak swoją drogą, dziewczyny, czy ktoś z Was kiedyś usłyszał komplement masz ładną żuchwę? Mnie to szczęście niestety jeszcze nie spotkało.
W sensie, że takie białe zęby. Pewnie wszystkie przekąski ci to mówią.
Przekąska albo liczba mnoga przekąski. Jest to oczywiście mała porcja jedzenia, którą jemy w przerwach między śniadaniem, obiadem i kolacją. Na przykład myślałem, że zjem porządny obiad, a to była tylko przekąska. Oczywiście słowo przekąska możemy użyć też tak jak w kolejnym przykładzie.
Zabrać ich i rzucić na przekąskę krokodylom.
Ale ty chyba musisz używać jakiegoś wybielacza, bo ten uśmiech jest powalający.
Wybielacz, jak sama nazwa wskazuje, służy do wybielania czegoś. W tym przypadku wybielacz służy do wybielania zębów dla pięknego uśmiechu. Na przykład co tydzień używam wybielacza do zębów.
Ale ty chyba musisz używać jakiegoś wybielacza, bo ten uśmiech jest powalający.
Dalej mamy wyrażenie powalający uśmiech. Interesuje nas przymiotnik powalający. Inaczej możemy powiedzieć też czarujący uśmiech albo nawet fascynujący. Słowo powalający pochodzi od czasownika powalać, który ma najczęściej używane dwa znaczenia. Po pierwsze, przywrócić kogoś lub coś na ziemię, I po drugie, być imponującym, świetnym. Możemy też powiedzieć, jego spojrzenie mnie powaliło. I oczywiście na piękny uśmiech po wybielaczu zwróci uwagę nawet DiCaprio.
You have really nice teeth.
Masz bardzo ładne zęby.
Thank you.
Dziękuję.
You have a pretty smile.
A ty masz ładny uśmiech.
Czyżby wyczuwał subtelną nutkę mięty?
Wyczuwać, czyli rozpoznać coś dotykiem lub węchem. Ale można też wyczuwać intuicyjnie, czyli domyśleć się czegoś. Jednak w przypadku osła słowo wyczuwać było użyte w znaczeniu wyczuwać węchem.
Czyżby wyczuwał subtelną nutkę mięty?
Subtelny ma kilka znaczeń, jednak w tym użyciu jest to zapach o niewielkiej intensywności. Subtelny często używany także w znaczeniu odznaczający się delikatnością budowy kształtów. Używając słowa subtelny, możemy też powiedzieć, jego dotyk był subtelny.
Wiesz co, ty jesteś smoczycą!
Forma męska smok, forma żeńska smoczyca. Myślę, że jak wszyscy wiemy, jest to stworzenie z legend, które z wyglądu przypomina ogromną jaszczurkę ziejącą ogniem. Najbardziej znany polski smok to oczywiście smok wawelski, który niby to mieszkał w jaskini przy Wzgórzu Wawelskim w Krakowie. Najstarszy zapis legendy o smoku wawelskim przypada na XII-XIII wiek, a jego autorem jest Wincenty Kadłubek. Oczywiście legenda o smoku wawelskim jest ogólnodostępna i można ją z łatwością znaleźć w internecie.
To znaczy, no oczywiście, że jesteś smoczycą, bo aż promieniujesz subtelnym kobiecym pięknem.
Wyrażenie aż promieniujesz subtelnym kobiecym pięknem. Po pierwsze, czasownik promieniować. Promieniować to znaczy wydzielać coś, na przykład światło czy ciepło. Inaczej też możemy powiedzieć jaśnieć czy emanować. Kobiecy, czyli dotyczący kobiety, charakterystyczny dla kobiety czy należący do kobiety. I oczywiście może to być kobieca uroda, kobiece piękno, kobieca moda, kobiecy zawód, czy na przykład kobiecy głos. I oczywiście rzeczownik piękno, czyli coś, co wzbudza zachwyt, coś, co nam się podoba. Może to być oczywiście piękno natury, piękno muzyki, piękno sztuki i tak dalej. Na przykład w tym obrazie widać ukryte piękno. Oczywiście piękno można określać na różne sposoby, jak na przykład zostało to opisane w kreskówce 101 Dalmatyńczyków.
Dziwaczna. Tak, trochę jakby za krótkie nogi. Nie. Oryginalna. Co za kibić.
Lub jak to robi Moto Moto z Madagaskaru.
Jesteś najhojniej odpuszczoną laseczką, jaką znam.
Okej.
Rany, no nie, no chciałbym posiedzieć, ale <coughs> mam astmę i wiesz, nie mogę przebywać w strefie dla ziejących, także... Shrek!
I ostatnie na dzisiaj wyrażenie strefa dla ziejących. Po pierwsze, rzeczownik strefa. Inaczej możemy powiedzieć pas, zona, rejon, region czy obszar. Oczywiście jest to konkretna przestrzeń wydzielona z otoczenia, która się wyróżnia pod pewnym względem. Na przykład może to być strefa dla palaczy, strefa czasowa, strefa niebezpieczna albo strefa przygraniczna. W zdaniu wygląda to tak. Wstęp wzbroniony, strefa skażenia. I oczywiście słowo ziejący pochodzi od czasownika ziać, czyli oznacza wydzielać z siebie na przykład ogień, ciepło, chłód, zapach itd. Na przykład wulkan Merapi zionął ogniem i popiołem przez ostatnie kilkanaście dni. Używamy też słowa ziać, kiedy bardzo odczuwamy nudę. Na przykład na tej imprezie zieje nudą. A teraz powtórzmy sobie jeszcze raz wszystkie nowe słowa i nowe wyrażenia. O rany, żuchwa, przekąska, liczba mnoga przekąski, wybielacz, powalający uśmiech, powalający od czasownika powalać, wyczuwać, subtelny, smok albo rodzaj żeński smoczyca, wyrażenie aż promieniujesz subtelnym kobiecym pięknem, czyli słowa promieniować, subtelny, kobiecy i piękno. Wyrażenie strefa dla ziejących i dwa nowe słowa strefa i czasownik ziać i słowo ziejący pochodzące od czasownika ziać. Oczywiście tematyka podrywu to temat nie na jedną lekcję i na pewno jeszcze do tego wrócimy i mam nadzieję też z bardzo ciekawymi przykładami. Mam nadzieję, że ta lekcja Wam się podobała. Oczywiście dajcie znać w komentarzu, jakie Wy macie swoje ulubione fragmenty ze Shreka i pamiętajcie o subskrypcji kanału PolishGlots. Widzimy się niedługo w nowych filmach. Pa, pa!
Jesteś miłością mojego życia. Tak jak i ty. I ty.